Hej! Dzisiaj omówimy sobie zagadnienie pod tytułem Kiedy na pewno powinienem zgłosić się do lekarza rodzinnego. Od razu zaznaczmy, że ze względu na krótką formę podcastu, bo to w końcu nie podręcznik, nie mamy możliwości wypunktowania wszelkich objawów, z którymi warto przyjść do lekarza. To w końcu kwestia bardzo indywidualna i lista rozmaitych objawów, z którymi się spotykamy, jest ogromnie długa. Skupimy się bardziej na tych kwestiach mniej oczywistych, które być może dla części z Was będą zaskoczeniem. Będziemy szli po kolei wszystkimi układami, żeby usystematyzować przekaz. W każdym z nich zwrócimy uwagę na jeden konkretny problem. Cześć! Przy mikrofonie lekarz rodzinny Marek Łabno. Witajcie w podcaście Chore Problemy. Zaczynamy od skóry, największego powierzchniowo organu naszego ciała. Każdy z Was wie, czym są popularne pieprzyki, czyli po medycznemu znamiona barwnikowe. Nie bolą, nie swędzą, często w ogóle ich nie widzimy, a mogą być niebezpieczne. Warto zwrócić szczególną uwagę na takie zmiany, które powiększają się z czasem, mają nieregularną powierzchnię, nierówne granice czy czerwoną otoczkę. Wbrew popularnej opinii nie zawsze w tej kwestii najważniejszy jest rozmiar zmiany. Czerniak, czyli najbardziej złośliwy nowotwór skóry, może rozwijać się już w niewielkich fragmentach, a te duże z kolei potrafią być niegroźne. Podkreślmy, że największy wpływ na powstawanie nowotworów skóry ma silna ekspozycja na słońce. Jeśli więc masz tendencję do wygrzewania się w lecie na plaży od rana bez stosowania kremu z filtrem, warto to zmienić. Warto poglądać czasem całe swoje ciało z każdej strony, jeśli nie macie w zwyczaju tego robić. Możecie wtedy wychwycić potencjalnie niefajne zmianę. Jeśli nie wiesz, czy zmiana może być niebezpieczna, nie zastanawiaj się, podejdź do przychodni. Jak już poglądaliśmy swoje ciało, to teraz je podotykamy. Wszelkie zmiany skórne, grudki, torbielki, wybrzuszenia, których wcześniej pod palcami nie wyczuwaliśmy, są warte naszej uwagi. Szczególnie jeśli chodzi na przykład o piersi u pań lub jądra u panów. W ten sposób płynnie przechodzimy do węzłów chłonnych. Często pacjenci martwią się samym ich powiększeniem. Powiększenie węzłów chłonnych wiąże się ze zwiększoną liczbą prawidłowych lub nowotworowych limfocytów bądź komórek zapalnych. Za istotnie powiększone uważa się u dorosłych węzły o średnicy powyżej jednego centymetra. Jednak sam rozmiar węzła chłonnego nie musi być od razu powodem do obaw, jeśli jest krótkotrwały, powiedzmy do dwóch tygodni, ponieważ najczęściej jest reakcją odczynową przy infekcji lub poszczepienną. Niestresujący nas węzeł. Opowiedzmy sobie o nim. Jest miękki, jest przesuwny względem podłoża. Pamiętajcie o jeszcze jednej wskazówce. Jeśli zauważycie u siebie powiększony węzeł, czyli zgrubienie pod palcami, które ma twardą konsystencję, jest bolesny, nawet nie musi być bolesny, ale nie przesuwa się względem podłoża, warto się pokazać u swojego lekarza rodzinnego. Podobnie postępujcie, jeśli wyczujecie też u siebie kilka powiększonych węzłów chłonnych w różnych lokalizacjach na ciele, a nie tylko w jednej konkretnej okolicy.
Układ krążenia. Szef wszystkich szefów. Jeśli ten układ szwankuje, to pacjent może naprawdę zgłosić miliony objawów. Może mieć arytmię, może mieć duszność wysiłkową albo obrzęki obwodowe, czyli na przykład wokół kostek. Choroby układu krążenia zajmują pierwsze miejsce w Polsce, jeśli chodzi o przyczyny zgonów. Skupmy się na jednej ciekawej dla osoby niemedycznej kwestii, mianowicie z ciśnieniem tętniczym krwi. Wielu pacjentów, też młodych, przychodzi do mnie z bólami głowy, bólami w klatce piersiowej, uczuciem tętnienia w skroniach czy spadkiem ogólnej formy fizycznej, nie mierząc wcześniej swojego ciśnienia tętniczego. A nadciśnienie tętnicze jest jednym z najgorszych killerów. Zabija latami, zabija powoli, często działając w cieniu innych objawów. Dlatego tak ważnym jest posiadanie ciśnieniomierza i pomiar ciśnienia tętniczego w domu, po piętnastu minutach odpoczynku. Najlepsze sprzęty pomiarowe mają mankiet naramienny, niekoniecznie nadgarstkowy i działają elektronicznie. Po prostu naciskasz przycisk i masz od razu pomiar ciśnienia. Nie musisz mieć żadnej specjalnej wiedzy medycznej. Na ciśnieniomierzu po pomiarze wyświetlą się dwie liczby. Pierwsza to ciśnienie skurczowe, a druga to odpowiednio rozkurczowe. Pierwsza z nich nie powinna w domu przekraczać wartości stu trzydziestu pięciu milimetrów słupa rtęci, druga natomiast wartości osiemdziesięciu pięciu milimetrów słupa rtęci. Trzecia wartość, która pojawi się z mniejszą cyferką pod spodem, to tętno, czyli liczba uderzeń serca na minutę. Tutaj wartością prawidłową jest ilość od sześćdziesięciu do stu uderzeń serca na minutę. Jeśli zauważysz, że mimo twojego dobrego ogólnego samopoczucia, twoje wyniki, które samodzielnie wykonałeś w domu, przekraczają wyżej wymienione wartości, zapraszam do przychodni. Zadbaj też o swoich bliskich. Jeśli zobaczysz, że na przykład tata narzeka na bóle głowy, sam zmierz mu ciśnienie tętnicze lub zasugeruj, że warto robić takie pomiary. Jeśli miałbym powiedzieć, z jakim najczęstszym problemem pod kątem układu oddechowego zgłaszają się do mnie pacjenci, zdecydowanie chodzi o kaszel, krztusiec, zapalenie płuc, P O H P, astma, ostatnio coraz częstsza gruźlica, choroby zawodowe, pylica na przykład, czy w końcu szerokie spektrum nowotworów płuc. Każda z tych chorób może być związana z kaszlem, czasem jako jedynym objawem. Warto więc pilnować regularnej diagnostyki obrazowej. Tutaj mówimy o rentgenie klatki piersiowej. Jak często? Raz na dwa lata lub częściej, jeśli jesteś palaczem lub są ku temu wskazania. Jednak, czy istnieją przesłanki, abyś profilaktycznie zrobił rentgen częściej niż raz w roku? Niekoniecznie. Pamiętajmy, że promieniowanie jonizujące też potrafi być szkodliwe i samo w sobie być czynnikiem wyzwalającym procesy nowotworowe, jeśli jego ilość przekracza pewne normy. Teraz kolejny objaw, ale już mniej oczywisty. Chodzi o nadwagę. Czujesz się dobrze, nic ci nie dolega, ale ewidentnie twoja masa ciała jest zbyt wysoka. To jest masz B M I powyżej dwudziestu pięciu. Dlaczego powinieneś z tym przyjść do mnie? Niezależnie od twojego dobrego samopoczucia, nadwaga i otyłość są potężnym problemem, z którymi wiąże się większe ryzyko zgonu z przyczyn sercowo-naczyniowych, większe ryzyko cukrzycy i nadciśnienia tętniczego. Ale tego pewnie byś się spodziewał. Pomyśl o czymś innym. Otyłość to również przeciążenie dla twoich stawów skokowych, stawów kolanowych i biodrowych. Poza tym, czy powiedziałbyś od razu, że otyłość wiąże się z gorszym, mniej efektywnym spaniem? A w rzeczy samej tak jest, ponieważ otyłość jest jedną z przyczyn obturacyjnego bezdechu sennego, który znacząco pogarsza jakość nocnego wypoczynku.
Obtłuszczenie narządów wewnętrznych, które często współistnieje z otyłością, może objawiać się tak zwaną niealkoholową chorobą stłuszczeniową wątroby, negatywnie wpływając na jej pracę. A pamiętaj, że wątroba jest swego rodzaju centrum metabolicznym naszego organizmu. Zdrowa wątroba to prawidłowa krzepliwość krwi, to skuteczne oczyszczanie krwi z toksyn, to prawidłowa regulacja przemian węglowodanów. Warto więc pozbyć się kilku dodatkowych kilogramów, żeby takie narządy jak właśnie wątroba czy serce żyły z nami w zgodzie. A co z nefrologią, czyli nauką o chorobach nerek? Choroby nerek to przykład cichego, bezbolesnego dewastowania naszego organizmu, które może objawiać się często bardzo nietypowymi na pierwszy rzut oka objawami. Jak zwiększona podatność na infekcje, przewlekłe zmęczenie, utrata łaknienia czy wzmożona męczliwość. Dla wielu z nas chore nerki oznaczają ból przy sikaniu albo obecność bakterii w moczu. Tymczasem infekcje dróg moczowych wcale nie muszą być powiązane z chorobami nerek, a obecność bakterii w moczu często nic nie znaczy, bo bakterie po prostu bytują na skórze okolic intymnych i siłą rzeczy czasem znajdą się też w moczu, który oddaliście do badania. Podstawową kwestią, która chroni nas przed chorobami nerek, jest prawidłowy stan nawodnienia, który zabezpieczy nas przed tak zwaną przednerkową niewydolnością nerek. Taka błaha rzecz, jak wypicie dwóch czy trzech litrów płynów przez osoby dorosłe w ciągu doby może oszczędzić nam sporo nieprzyjemności, zwłaszcza jeśli temat dotyczy osób starszych lub zmagających się z innymi chorobami. Tak samo pamiętajmy o nawadnianiu dzieci. Przechodzimy dalej. Jeśli usłyszysz hasło reumatologia, prawdopodobnie pomyślisz o bolących stawach. I to jest dobre skojarzenie. Ale czy gdybym ci powiedział, że cechą charakterystyczną reumatoidalnego zapalenia stawów, bardzo często choroby reumatycznej w Polsce, jest obecność podskórnych guzków w różnych miejscach na ciele lub problemy okulistyczne, to czy byś od razu to skojarzył? Dlatego ponownie warto obserwować całe swoje ciało. W temacie przewodu pokarmowego najczęstszą przyczyną spotkań z nami lekarzami jest ból brzucha. Z biegunką, zaparciem, wymiotami pacjenci oczywiście też przyjdą. Ale już na przykład, jeśli ktoś ma częste wzdęcia i uczucie pełnego brzucha po jedzeniu, to niekoniecznie pojawi się z tym w przychodni. Mało znanym, a dość często występującym schorzeniem związanym ze wzdęciami, rozdętym brzuchem, ale też na przykład cuchnącymi gazami jest tak zwane SIBO, czyli rozrost flory bakteryjnej jelita cienkiego. Jego diagnostyka i leczenie jest proste, ale trzeba po prostu zrobić pierwszy krok, czyli, tak jak się pewnie domyślacie, zgłosić się do przychodni. Istnieje jeszcze mnóstwo chorób dotyczących każdego z wyżej wymienionych układów oraz niezliczona ilość objawów, o których fizycznie nie jestem wam w stanie naraz powiedzieć. Jednak chciałbym was zostawić z pewnymi uwagami, które mają uniwersalne zastosowanie w medycynie. Jeśli w twoim organizmie pojawiła się nagle jakakolwiek niepokojąca dla ciebie zmiana, obojętnie, czy jest to zmiana skórna, której wcześniej nie widziałeś, czy wypadanie włosów, czy utrata wagi ciała, nie zwlekaj z konsultacją lekarską. Tutaj, jak to się często mówi, nie ma głupich problemów, nie ma głupich pytań. Najwyżej dowiesz się od nas, że objaw, z którym przyszedłeś, jest po prostu niegroźny.
Dalej, jeśli jakiś objaw trwa już długo, ale zmieniło się jego nasilenie. Przykładowo, leczysz się na astmę oskrzelową od dzieciństwa, ale teraz częściej potrzebujesz korzystać doraźnie z wziewnych glikokortykosteroidów i na przykład Ventolinu, bo częściej towarzyszy ci uczucie duszności. Zapraszam wtedy do gabinetu. W końcu, jeśli coś, co dla ciebie może być błahe, bo nie boli, bo nie upośledza twojego funkcjonowania, jak na przykład powiększenie węzłów chłonnych, ale długo się utrzymuje i nie chce ci dać spokoju, przyjdź, opowiedz o tym, daj się zbadać. Poświęcisz tematowi może pół godziny, a być może uratujesz sobie długie lata życia. Dzięki za wysłuchanie, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia w kolejnym odcinku.